Czy cierpliwość się opłaca? Czy można uzyskać sto dwadzieścia tysięcy złotych na lokacie w banku na trzy lata przy wkładzie dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych? Z pewnością nie, chyba że posiada się kredyt powiązany z kursem waluty obcej. Dziś dowiemy się, jak przewlekłe postępowania mogą zwiększyć zyski z unieważnienia umowy kredytu hipotecznego. Zapraszam, adwokat Tomasz Pietrusiak.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Na początku pragnę przypomnieć, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku niezwykle korzystny dla frankowiczów wyrok w sprawie C dwadzieścia osiem przez dwadzieścia dwa, w którym przedstawił stanowisko sprzeczne z uchwałą Sądu Najwyższego z siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o sygnaturze trzy C Z P sześć przez dwadzieścia jeden. Sąd Najwyższy w uchwale z siódmego maja wykreował, a tym samym samodzielnie stworzył wymóg, aby konsument złożył oświadczenie o świadomości skutków stwierdzenia nieważności umowy. Wymóg ten nie wynikał z jakiegokolwiek istniejącego przepisu prawnego. Co najważniejsze, od tego oświadczenia Sąd Najwyższy uzależnił rozpoczęcie biegu naliczania odsetek ustawowych za opóźnienie. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej podważył taki obowiązek nałożony na frankowiczów przez Sąd Najwyższy. Jasno stwierdził, że taki obowiązek nie wynika z treści dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy przez trzynaście i tym samym oprócz prawa do darmowego kredytu umożliwił oszukanym kredytobiorcom żądanie od banku bardzo korzystnych odsetek za opóźnienie. Od tego momentu stało się jasne, że odsetki liczymy od dnia, kiedy bank dowiedział się o roszczeniu o zapłatę, a nie od daty złożenia oświadczenia o świadomości skutków nieważności umowy, czyli zgodnie z przepisami kodeksu cywilnego. Klienci naszej kancelarii już zostają beneficjentami nowych ustaleń T S U E, na odsetkach zarabiają krocie. Najwyższa pora omówić skalę korzyści na konkretnych przykładach. W niniejszej sprawie nasza kancelaria pozwem z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku doręczonym pozwanemu dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku domagała się w imieniu naszych klientów zasądzenia na ich rzecz kwoty dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy siedmiuset piętnastu złotych. A to w związku z nieważnością umowy kredytu. Wobec najnowszego stanowiska T S U E Sąd Powszechny słusznie uznał roszczenie odsetkowe i zasądził od kwoty dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy odsetki ustawowe za opóźnienie liczone od dnia następnego po dniu doręczenia pozwanemu pozwu, to jest od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dnia zapłaty. W odniesieniu do pozostałej kwoty dochodzonej pozwem, to jest trzysta trzydzieści pięć tysięcy, sześćset siedem złotych oraz dziesięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery franków szwajcarskich. Zasądził odsetki ustawowe za opóźnienie od dnia następnego po dniu doręczenia pozwanemu odpisu pisma z czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zawierającego rozszerzenie powództwa. To jest od dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dnia zapłaty. Ile zyskuje nasz klient? Przyjmując nawet, że bank zdecyduje się zapłacić dzień po ogłoszeniu wyroku, co praktycznie się nie zdarza, to jest dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, odsetki od kwoty dwieście dwadzieścia osiem tysięcy siedemset piętnaście złotych za okres od dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynoszą aż sześćdziesiąt osiem tysięcy osiemset jedenaście złotych. Natomiast odsetki od kwoty trzystu trzydziestu pięciu tysięcy sześciuset siedem złotych oraz dziesięciu tysięcy osiemset dziewięćdziesięciu czterech franków szwajcarskich za okres od trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynoszą pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych. Zatem minimalny zysk naszego klienta z tytułu odsetek po pierwszej instancji wynosi około sto dwadzieścia tysięcy trzysta czterdzieści siedem złotych. Bank zdecydował się wnieść apelację. Sprawę zarejestrowano pod sygnaturą jeden A C A siedemset pięćdziesiąt osiem na dwadzieścia trzy. W drugiej instancji dzięki skuteczności i trafnej argumentacji naszej kancelarii poniósł porażkę. Odsetki po drugiej instancji, przyjmując, że zapłata nastąpiła dzień po ogłoszeniu wyroku, to jest dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w sumie wyniosły sto czterdzieści tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote. Jak zysk klienta wzrósł dzięki przewlekłości postępowania i nieustępliwości banku? Czy spór trwający dwie instancje opłacił się klientom naszej kancelarii? Muszę odpowiedzieć z pewnością tak. Klienci uzyskali minimalnie sto czterdzieści tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote, co jednoznacznie można uznać za niebywały sukces i ponadprzeciętny zysk finansowy. Gdyby sprawa zakończyła się w pierwszej instancji, zysk byłby o około dwadzieścia tysięcy złotych niższy. Natomiast w tej sprawie nasza kancelaria pozwem z ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, doręczonym pozwanemu szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, domagała się w imieniu naszych klientów zasądzenia na ich rzecz kwoty dwieście dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy złote w związku z nieważnością umowy kredytu. Sąd Okręgowy w Warszawie postanowieniem z dnia jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku udzielił w tej sprawie zabezpieczenia roszczenia poprzez wstrzymanie obowiązku spłat rat kredytu na rzecz pozwanego. Była to świetna informacja dla naszych klientów. Od tego momentu uwolnili się od dużego obciążenia finansowego, jednak najlepsze wieści w postaci zysku z odsetek pojawiły się już później. Wobec najnowszego stanowiska T S U E sąd słusznie uznał roszczenie odsetkowe i zasądził od kwoty dwustu dziesięciu dziewięciuset siedemdziesięciu trzech złotych. Odsetki ustawowe za opóźnienie liczone od dnia następnego po dniu doręczenia pozwanemu pozwu, to jest od dnia siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dnia zapłaty. Ile w tym przypadku zyskał nasz klient? Przyjmując nawet, że bank i w tej sprawie zdecyduje się zapłacić dzień po ogłoszeniu wyroku, co jest wysoce wątpliwe, to jest dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, odsetki od kwoty dwustu dziesięciu tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu trzech złotych za okres od siedemnastego czerwca dwudziestego pierwszego roku do dwudziestego maja dwudziestego drugiego roku wynoszą czternaście tysięcy osiemdziesiąt złotych. Zatem minimalny zysk po pierwszej instancji wynosi czternaście tysięcy osiemdziesiąt złotych. Bank zdecydował się wnieść apelację. Sprawę zarejestrowano pod sygnaturą pięć A C A trzynaście sześćdziesiąt cztery przez dwadzieścia dwa. W drugiej instancji, dzięki doświadczeniu naszej kancelarii, poniósł oczywiście klęskę. Odsetki po drugiej instancji, przyjmując zmianę daty ich naliczania od dnia trzydziestego czerwca dwudziestego pierwszego roku oraz że zapłata nastąpiła dzień po ogłoszeniu wyroku, to jest dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w sumie wyniosły pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jak zysk klienta wzrósł dzięki przewlekłości postępowania, dzięki nieustępliwości banku? Czy spór trwający dwie instancje opłacił się klientom naszej kancelarii? Oczywiście, że tak. Klienci uzyskali minimalnie pięćdziesiąt trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych, co jednoznacznie można uznać za wielki sukces i ogromny zysk finansowy. Gdyby sprawa zakończyła się w pierwszej instancji, zysk byłby o około trzydzieści osiem tysięcy złotych niższy. Podsumowując nasze rozważania, jednoznacznie należy wskazać, że przewlekłość procesów oraz czasochłonność spraw frankowych z wady zmieniła się w zaletę. Korzyści finansowe, jakie osiągają klienci kancelarii Sosnowskiej, są ogromne. Warto w tym miejscu wskazać, że odsetki ustawowe za opóźnienie od piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynoszą jedenaście przecinek dwadzieścia pięć procent w skali roku. Żadna lokata bankowa nie da takiego zysku, tym bardziej, że nie ma potrzeby wpłacania dużych kwot na konto bankowe, gdy bazujemy w procesie na kwotach dawno już wypłaconych i w dużej mierze spłaconych przez konsumentów. Całą pracę wykona za Państwa wykwalifikowany, doświadczony pełnomocnik. Udział klienta w sprawie jest niewielki, a osiągane korzyści z odsetek imponujące.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.